Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj mam trening z panią Elą. I zastanawiałam się, na którego konia dzisiaj wsiąść na trening. I miałam dylemat, bo Nelson na pewno idzie później na trening, ale nie wiedziałam, czy Aron, czy Siwy. Właśnie widzę, na padoku wszystkie stoją. I uznałam, że ostatnio w sumie Siwy miał trening, więc teraz trzeba troszkę ruszyć Aronka, więc idę po niego i będę go szykować na jazdę. Dzień dobry, koniki! Witam tutaj wszystkich, całą czwórkę, ale przyszłam po tego pana. Jezus Maria, Aron, co ty zrobiłeś z derką? Jak to wygląda? Siema. Kantar też masz brzydki, cały brudny. Aronek dzisiaj jest bez kaptura, ponieważ dzisiaj jest pierwszy dzień i chyba ostatni w tym roku. Znaczy nie pierwszy dzień w tym roku, ale dzisiaj jest taki dzień, Jezu, ta derka, że jest 15 stopni, więc nie ma co go tak bardzo grzać. Więc ani futerka na klacie, ani kapturka. Ale Jezu, <laughs> zobaczcie na to. Aron, czemu tak zrobiłeś? Idziemy. Chodź. Chodź, księżniczko. Dobra, widzowie, tutaj mam sprzęt. Aronek w boksie i muszę go szybko szykować, więc nie będę wam teraz nagrywać szykowania Aronka, bo jestem już wręcz spóźniona na trening, więc biorę się za szykowanie i nagram wam trochę więcej później. Dobra, widzowie, wyszykowałam już Arona. Na szczęście pani Eli jeszcze nie ma, więc bardziej się spóźniła niż ja. Ale i tak idę już wstępować, ponieważ no fajnie by było mieć chociaż rozstępowanego konia, jak pani Ela przyjedzie. Więc idziemy na hali i na hali pokażę wam, jak Aronek dzisiaj wygląda. Okej, uwaga, uwaga. Oto koń Aron w jednym z moich ulubionych kompletów, czyli calutki na różowo. Ogłowie różowe, ponieważ tak jak wiecie, już Siwy zerwał moje ogłowie, które jest super. I mam to, które jest po prostu tragiczne. Ten nachrapnik to w ogóle jest do wyrzucenia. Jest cały krzywy i nie da się go wyrównać praktycznie, mimo że próbowałam. W sensie da się, ale to będzie w ogóle już całkowicie za długi, bo tu nie ma dziurek z jakiegoś powodu. Nie wiem, może pani Ela mi to poprawi <laughs> zaraz, jak przyjedzie. I co? I dzisiaj widzę, że stoi gimnastyka, bo Sandra wczoraj ustawiała i mówiła mi, żeby nie składała, bo mam w planach to dzisiaj poskakać. Może pani Ela się zgodzi. Także wsiadamy. I w ogóle co do ogłowia, to mam nadzieję, że jakoś za tydzień będzie nowe, bo są zamówione już takie paseczki, które właśnie w moim ogłowie się urwały. Ale w ogóle powiem wam, że jestem łowcą okazji. Znaczy, nie wiem, czy jestem, to się okaże, bo znalazłam taką dziwną stronę, która wygląda jak strona Horse, ale link się w ogóle nie zgadza. I na tej stronie była promocja minus 90% na wszystko. I było ogłowie z 1500 na 150 zł. I ja mówię, co to jest? To nie może być prawda. Chwila, czy pani Ela idzie? Jeszcze nie.
No i co? I zamówiłam tą głowę. Stwierdziłam, dobra, najwyżej stracę 150 zł, bo może nie przyjdzie. A może będę na plusie. I może przyjdzie, więc zaryzykowałam. I powiem wam, że z jakiegoś powodu mam, że paczka jest wysłana, więc może będzie, ale nie nastawiam się, podejrzewam, że nie przyjdzie. Ale byłoby fajnie, jakby przyszło, bym miała tak tanio nowe głowie. Ale to chyba jest niemożliwe. Kurde, powiem wam, że naprawdę mam wielką nadzieję, że my dzisiaj to poskaczemy z Aronkiem, bo po prostu gimnastyka to jest jedna z moich ulubionych rzeczy. O, idzie pani Ela, więc idziemy trenować.
Wstęp na razie, do wstępu. Wstęp, kłus. Zaraz pozmieniamy trochę tempo. Tak. Spokojne rączki, żeby były w jednym miejscu, nie? Żeby nie anglesowały razem z tobą. Tak, patrz do przodu ładnie, druga noga, głowa prosto, plecy prosto. O, i teraz zakłusować. Cyk, o, dobrze. A. I ta ręka taka elastyczna, żebyś miała takie, wiesz, 5-10 deko, nie więcej. Kłusik, utrzymuj rytm kłusa, tak. I teraz zrobisz tam sobie ładne ustępowanie na ścianie, w kłusie. Nie spiesz się, zgięcie w lewo. Najpierw go wyprostuj, tak, żeby był prosty. I teraz pomalutku go sobie spychaj. Lewą łydeczką do prawej jakby wody, dobrze. O, i jak on tak chce, Marta, tą główkę tam się jakby trochę ustawić, to dobrze, tylko utrzymuj rytm kłusa, no nie? Żeby on szedł. A. Teraz spróbuj troszeczkę jakby na kole, tam przed tym okserem, zrobić koło i troszkę przyspieszyć w tym kłusie. Troszkę taki kłus jakby żwawszy troszkę. Trochę więcej niż on chce. O tak! Z wyczuciem, żeby ci się nie rozleciał, ale żeby cię słuchał. A, i teraz najedź sobie tutaj na te makaroniki za chwilę. Zgięcie w lewo, ładnie. Patrz na lewo, koń w lewo. Tak, miękko, miękko i tak. Prawa wodza, żeby prowadziła, lewą łydką patrzysz, żeby się zgiął. A, bardziej na środek, nie? Bo trochę ci wyszło. O, chyba groch jadł. <laughs> To ty? Co jadłaś dzisiaj? Co jadłaś dzisiaj? Grochówkę? A, pochwal go. Dobrze, i teraz go za chwilę gdzieś przygotuj i zatrzymaj. A bardziej od ciała. Oj, nie szkodzi, uciekła mu dupka troszkę. A, nie. Słuchaj, jak on stanie, staraj się przez chwilę nie ruszać, dobra? Bo nie pochylaj się tak od razu do przodu, bo mu równowagę trochę zakłócasz i on, wiesz, nie będzie stał. Chwilę niech postoi i dopiero go... O, teraz go pogłaskaj. Nie? Żeby on wiedział, że musi chwilę postać, a nie od razu tam ten. I zakłusuj ładnie od razu. Cyk, zakłusowanie.
A, o, wystraszył.
On się boi pani kaszlu.
On się boi mojego kaszlu?
Tak.
A, kłusujemy. No, on jest strachliwy. A, dobrze. O tak, tak jak teraz, żeby te wodze były takie, wiesz, leciutko napięte, zgięcie wcześniej trochę. Za mało myślisz o tych zakrętach, nie?
A ja mam rączki jechać?
Tak, jedziemy, tylko na środek. Ty nie masz co wrzucać na te filmy, tylko że ja mówię, że cię kopnę w dupę?
Tak.
No.
Pani ma już wielu fanów.
Tak, pani jest sławna.
Potem powiedzą, że się nieładnie odzywam do ciebie.
No i dobrze.
<laughs>
Poznają prawdę, jak pani się do mnie odzywa.
Jaka jestem starka?
Tak.
No. Odurowany. Teraz przeżył ładnie wędzidę, ale stępuje. Co on tak kroczy, kroczy, kroczy. O! Jak dresażowy wygląda teraz.
Co, galop? Tak.
Normalnie ten, w Allegro. Tylko ty szarlota nie jesteś. <laughs> Długa noga, nie zaciskaj się tymi kolanami. O tak. Musisz jakby od łydki bardziej od spodu niż kolana zaciśnięte, a noga ci idzie do góry. O i teraz ładnie zagalopuj. Dobrze. O, super. A, i dwie wodze, nie? Lewa wodza prowadzi, mięciutko sobie jedziesz. Uważaj, bo się przesiadasz na tę lewą, ciężarek ci tam przyczepimy. Galop, utrzymuj rytm galopu. A, i tak samo, bawisz się z nim troszkę. Galop. A dwie wodze, dwie łydki. O tak, i to jakbyś chciała do tej prawej wodzy, ale zgięcie, zgięcie w lewo. Tak, i jeszcze raz. O, i jak dojdziesz do perfekcji, to możesz jeszcze głębszy ten wężyk, tylko musisz dzielić dobrze ten jakby plac. O, tak. Dobrze, i teraz zostań tu na kole i wypuszczaj go trochę na tym kole do dołu. I wypuszczaj, ale utrzymuj koło. Tak, siedź sobie wygodnie, siedź, pokazuj lekko w lewo. A, prawa wodza, lewa łydka. Dobry. I teraz go sobie pomału nabierz na tym kole, ale uważaj, żeby nie przeszedł do kłusa. On ma skrócić galop, trochę się zebrać. I zbieraj. Tak jakbyś chciała prawie, że do stępa w tym galopie. Wolniej, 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 wolniej. O, jak cię posłucha, to znowu go wypuść. I teraz go wypuszczaj. A i wypuszczaj. Dłuższa szyja. I sobie siedź. Jeszcze dłuższa. A, o tak. Dobrze. A tak złapiesz za sprzączkę? Znaczy dłuższe jeszcze? O, niech idzie. Sam niech idzie.
Dobrze. I teraz pomału, o, i rozleciała się dupa.
On sam.
No, bo nie uczysz ten. I teraz go znowu sobie nabierz i zagalopujemy. Na lewo i na drzewo. A przygotuj go, jak leci, to go zatrzymaj, żeby się trochę ogarnął. I znowu za chwilę zagalopujesz.
Galopować?
Tak, jak się poskłada, to mówię, jak go masz w ręku, to zagalopuj. O tak, i teraz jedź znowu wężyk. Ładnie, a precyzyjnie. Do środeczka, a wyleciał się, nie szkodzi.
Ojej.
No, trzeba go, no ale to jest coś takiego jak zebranie i wypuszczenie. On musi umieć się zebrać i rozluźnić potem. Wiadomo, że ok jest taki, że się nakręca, ale to jego prywatny problem. A w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tak. O, jaki grubas. A teraz pojedź trochę głębszy ten wężyk. Podziel sobie to, żeby stopniowo do środka i stopniowo tam. <laughs> Przesiadłaś się, nie wstawaj, nie wstawaj. Nie.
Moja zmora.
Musisz na lewe strzemię cały czas mieć naciśnięte.
Teraz to jest papierek.
<laughs> Siedź, nie wysiadaj. Musisz zrobić poprawnie. Jeszcze raz.
Tylko chcę go składać.
Popatrz, jak masz taki czworobok jakby, czy tam ujeżdżalnię, to musisz trochę szybciej wyjechać, kawałek pojechać do środka i dopiero zjechać. Za szybko chcesz kręcić. On nie ma takiej równowagi jeszcze. Trochę głębszy, ale dłuższy ten wężyk. Na lewe strzemię, w lewo zgięty. Tak. W lewo, w lewo patrzy koń. O tak. W lewo oczko, żeby się go widziało. I znowu. A, o dobrze. Odpal go i teraz przejdziesz do kłusika i chwila przerwy. I pojedziemy sobie zaraz te małe skoczki, wyskoczki. Niech sobie trochę ciskaj tam w środku, chociaż teraz powinien już być lepszy, bo trochę mu brakowało do tej ostatniej.
Dycha.
Rączka z przodu i łódeczka, łódeczka, łódeczka. A prosto, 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 prosto. <laughs> O, już chciał tu naprawę wziąć.
Dobrze, że jest ten dron.
Odpal go. Jak coś, to lepiej wolę, żebyś tam do kłusa przeszła, a na początku zrobiła zakręt, niż takie ostre te zakręty, ty szalona kobieto. Tylko się skup.
Wiem.
No, tylko nie czekaj tymi ramionami. Ramionami se czekaj. On ma taki ładny galopik, że ramionka z tyłu. Ramiona z tyłu, tak. Dobrze, patrz do przodu, bo cię wyniosło. A, prosto, prosto, prosto. <laughs>
Nic nie robię, ja trzymam go prosto.
I teraz zagalopuj. Dla niego to trudne, bo on tego nie umie. Zagalopuj na prawo i pojedź sobie dookoła. O tak. Dobrze. Nie jesteś zdecydowana, nie? On zgaduje, czy prawo, czy...
No ja wiem, że on nie próbował na chwilę,
O, i teraz go pochwal i do stępa, bo to chodzi o to, żeby razem z koniem na prawo się zabrać, razem z koniem na lewo, ale nie żeby...
bo on leci, on leci.
O, do stępa, ho, stęp. A, głosem i stęp. Tu cię trochę wynosi w tym zakręcie, to wiesz, nie?
Ja wiem, że on
Jesteś pilna i że chcesz to robić, no to wtedy mogłem zainwestować. O, tak, prosty koń, prosty koń. Dobrze, tak. Marta, skup się.
Ale trzymałam go, widziała pani?
No ale ty nie masz trzymać, ty masz jechać w tą bramę. Teraz pomalutku, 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 żeby ładnie na środek ci wyszło. Teraz otwórz trochę rączkę. O tak, patrz do przodu. Patrz do przodu, patrz do przodu. O, widzisz. I teraz dobrze. Chodzi o to, żeby on tak nie robił takich przeskoków. Pochwal go. I na chwilę do stępa. Czekajcie, on już się skapował, o co chodzi. Skup się. Dwie wodze, prosty koń i patrzysz do przodu, żeby on załapał, o co chodzi, nie? Galop, równy. Tak, już szukaj sobie, gdzie masz jechać. Prowadź go, prowadź, galopuj, nie przerywaj galopu. Dobrze. Na nóżkę lądowanie dobrą, kręć się ładnie. Miękko siedź, miękko siedź. Teraz go sobie porozluźniaj, żeby nie leciał, nie daj mu skracać. Równym tempem, prosty koń. Dobrze. Tak, i ładnie na kółeczko, i na kółeczko. Tak, super. O, pochwal go teraz i ładnie pomału do stępa. A, grubas.
Ja tak sztywno siedziałam, wie pani?
Wiem, bo ty cykora masz.
Ja się zstresowałam.
O, nie anglezuj jak paralityk, stary dziadek. Anglezuj, wstawaj, siadaj. O tak.
Bo ja myślałam, że on mnie zatrzyma, to ja się cała usztywniłam.
Nie, specjalnie ci nogi ustawiłam, żeby było łatwiej.
Ja się specjalnie usztywniłam, żeby mnie nie wysadziło z siodła przypadkiem, jak mi zrobi stopkę.
No, wypłusuj go teraz, tylko nie daj mu lecieć. O, Aron się nakręcił. Aron pusa.
Widzowie, zeszłam już z Arona, pani Ela nim wstępuje. Ja teraz przyszłam po rzeczy do siodlarni i będę szykowała Nelsona, bo od razu na niego wsiadam, więc idę w kasku, na padok, po oficerkach i we wszystkim po kucyka. Widzowie, Nelson już jest na hali, osiodłany, gotowy na trening. Ma nowe siodełko od Saddlefitera. Widzowie, siedzę już sobie na Nelsonie i czekam, aż przyjdzie Zuzia, żeby mogła nagrać mi trening. I przez ten czas, póki jej nie ma, to się sobie trochę postępuję, pokłusuję i porozgrzewam się, bo ona musi sprowadzić wszystkie konie z padoku, a jest ich całkiem sporo, więc trochę jej na pewno to zajmie.
O tak, tak niech sobie galopuje, tylko uważaj, o, teraz na środku siodełka usiądź, tak, dobrze. I troszeczkę, wiesz, go tą prawą łydeczką spycha. O, wiem, co będziesz robiła, wężyki w galopie, dobra? Na tej, tak.
A to się da na lonży galopować? Da się go nauczyć?
Twojego? Tak, tylko ja muszę, on umie, każdy koń umie galopować, tylko chodzi o to, żeby on umiał na tej lonży utrzymać ten galop, czyli tak galopował teraz tak jak Marta jedzie.
Jak? Tak, ale on w ogóle nie umie galopować.
No bo więcej był jeżdżony niż, wiesz, chodził na lonży i trzeba zobaczyć, jak on pod siodłem będzie tak ładnie galopował, no to wtedy ty też możesz próbować. Bo jak będzie na tej lonży taki szedł spięty i uciekał tylko do przodu, no to ty nie dasz rady, nie? A Marta? A, dobra, to już ten.
O, dobrze?
Idzie takim puściem, mówię, to chyba ten. O! Dobrze, super, ładnie się kręci. Teraz sobie najedź na tego makarona białego. Patrz tylko, Marta, więcej wzrokiem do przodu. Mniej się na nim tak skupiaj. Tak, lewa broda prowadzi. A, tak, nie spinaj się. Poczekaj sobie do tego makarona. Czyli wiesz, patrz na niego i sobie nim kieruj. Nie za szybko, nie skręcaj za szybko, nie za szybko. O, teraz w takich wysokich halach. O, i teraz sobie ładnie zagalopuj na lewo. Dobrze. A, tylko spokojnie z ciałem, nie? I też spróbuj sobie, hop, a prawa rączka prowadzi, lewa łydeczka nie pozwala mu wchodzić do środka. Tak. I teraz, Marta, jak jedziesz w tym galopie, to staraj się taka być troszkę, on teraz trochę możliwe, że konia stracił z oczu. O, dobrze, teraz ładnie wrócił, nie? Żeby nie zaczął, wiesz, iść swoim tempem. Ty musisz go prowadzić, ale potem musisz rozluźnić to połączenie, żeby nie było tam 100 kilo na ręce. Tak, i najedź sobie na tego makaronika. Nie za szybko. Hop, odgłosem.
Konia stracił mały.
O, luźno, luźno, nie zaciągaj. Przytrzymaj, odpuść, przytrzymaj, odpuść. Tak, delikatnie. O, on trochę odżył, widzę. Już chciałaś wyjść ciałem, nie wychodź.
No wiem.
Nie wychodź. Lepiej najedź, Marta. Inna droga na jazdę. I za chwilę go zatrzymamy. Inna droga na jazdę. O, tak przyspiesza. I zatrzymaj go tak delikatnie. Do stępa, do stępa, do stępa. I stoi. Tak. Jak zaczyna barierę przekraczać, to trzeba go... O, i teraz mu odpuść trochę tą rękę. Niech se tam wyciągnie. Tak. Niech się trochę porozluźnia, dobrze. Żeby go nie trzymać cały czas w takiej, wiesz, uprzęży. On musi sam tą równowagę łapać. Zamkniemy Poczekaj. Tylko nie spiesz się. Długie najazdy, Marta. Nie w tą stronę.
Ja wiem.
A, no to masz szczęście, bo już myślałam, że ten. Troszkę krótsze wodze, elastyczna ta rączka. Elastyczna. Elastyczna. Ale oczywiście jedzie nie w tą stronę.
Jak nie w tą stronę?
Pokazywałam, żeby składał ty sieroto jedna. Tak. Jedź dookoła, jedź dookoła. O, miękko, patrz na prawo, nie patrz w dół. Jedź dookoła. Tak. O, i teraz najedziesz na tą z niebieskim. Mięciutko, patrz do przodu. Miękka ręka, luźno, tak. <laughs> Marta, z dół i równo go prowadź, równo. Tak, dobrze. Patrz do przodu, patrz do przodu, patrz do przodu. Nie blokuj ręki. Juhu! Uhu.
Ja odpoczywam.
Kręć się, kręć się, kręć się, kręć się, kręć się, kręć się, tak. I na kółeczko. Marta, ty ten, doświadczenia to brak. Kucyki są szybkie. To nie są takie ten. Pochwal go i do stępa. O, zestresowałaś się czy do stępa? O tak.
Kompletnie się nie spodziewałam, że on może załamać.
Kiedy przyjadę? A czemu pan pyta?
Jakoś tak potraktowałam go, że tego nie zrobi.
Galopowuje, nie? Tak. I cały czas wzrok kręć na przeszkody. Wiesz, tam jak oni jeżdżą te ścigane, to oni muszą... O tak, dobrze, i widzisz, dobra noga, nie zaciągaj się, przytrzymaj, o, tak jak to miękka ręka. Tak, od razu są dobre nogi. Zrób koło, żeby go trochę wyciszyć. Koło, tak, o, jak poczujesz, że on ci ładnie wrócił, tak się uspokoił, to nie ruszaj, nie ruszaj. Dobrze, no i widzisz, od razu są prawidłowe nogi, jak ten koń jest poskładany. Pochwal go i pomału do stępa. O, o, tak, i do stępa, wiesz, on dawno nie skakał, dlatego on się trochę też wkręca, nie? Pochwal go, starczy mu, Marta. Pogłaskaj go, starczy, będziemy stępować.
Dobra widzowie, pojeździłam już Nelsona. Teraz jestem w boksie Arona, bo będę mu zawijać nóżki w owieki, a Nelsonem zajmuje się teraz jego właścicielka. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Na środek, nie? Bo trochę ci wyszło. O, chyba groch jadł.